Konkurs Kreatywny Kucharz, którego ósma edycja już w tym roku się odbywa, obejmuje swoim zasięgiem obszar województwa podkarpackiego i świętokrzyskiego, ponieważ gościmy uczniów ze szkół z Sandomierza, to województwo świętokrzyskie, z Leżajska, z Krosna, z Iwonicza, z Oleszyc, no i oczywiście uczniów naszej szkoły. W tym roku do konkursu zgłosiło się 16 uczestników, a więc nieco więcej niż w latach poprzednich, z czego ogromnie się cieszymy.
Uczestnictwo młodzieży w konkursie kulinarnym organizowanym w tej szkole po raz ósmy wskazuje własne kierunki rozwoju ucznia.
Myślę, że taki konkurs pozwala również na promowanie kierunków gastronomicznych, pracy w gastronomii. Jest to praca trudna, wymagająca, wymagająca zdyscyplinowania, wielkiej odpowiedzialności, a oprócz tego wymaga również kreatywności. W każdym zawodzie są artyści, tak również w zawodzie kucharza, w zawodzie gastronoma są artyści, którzy uruchamiając własną wyobraźnię potrafią stworzyć takie małe arcydzieła z dostępnych surowców. Formuła konkursu pozwala na sprawdzenie się w warunkach niemalże rzeczywistych, ponieważ uczestnicy mają do dyspozycji listę surowców, ale lista surowców może się okazać niewystarczająca. Część z uczestników może korzystać z tych samych surowców, więc dla części może zabraknąć. Muszą korzystać z innych, a więc uruchamiają własną wyobraźnię, własną kreatywność i tworzą te dzieła kulinarne.
Młodzież ma do przygotowania deser, w którym używają czekolady gorzkiej i mlecznej. Deser sporządzają z surowców własnych.
Wszelkiego rodzaju konkursy gastronomiczne dla młodzieży są dużym takim nabyciem dużego doświadczenia. Tutaj młodzież zdobywa takie umiejętności ponadpodstawowe, ponadprogramowe. Doskonali się w swoich podstawowych umiejętnościach, a jednocześnie właśnie może pokazać coś więcej, ponad program. Tutaj to bardzo ważne jest nabycie takiego doświadczenia i jedna jeszcze taka rzecz, odporności na stres, bo jak każda praca tutaj w gastronomii mamy do czynienia z różnymi czynnikami, które wpływają na to, że ta potrawa, deser może być raz lepiej, wyjść raz gorzej, więc młodzież naprawdę nabywa bardzo dużego doświadczenia i odporności, umiejętności radzenia sobie w stresie. Czyli to, co potem, tak mi się wydaje, dla pracodawcy jest bardzo ważnym elementem takiego pracownika, który przychodzi. To nie jest osoba, która ma tylko umiejętności szkolne, ale umie coś zrobić więcej, pomyśleć w momencie, gdy coś nie wychodzi, jak to naprawić, zrobić takie kreatywne podejście, kreatywne działania w stosunku działań naprawczych, czy nawet coś wymyśleć. To są takie te główne działania.
Konkurs ten pozwala na to, na wymianę doświadczeń, na naukę, na dalszy rozwój, na wykazanie kreatywności i jest dużym doświadczeniem dla młodzieży. Bardzo ważne jest to, że młodzież korzysta ze wskazówek kucharzy tutaj doświadczonych i widzę, że coraz chętniej uczestniczą w konkursach po to właśnie, by nabywać doświadczenia i rozwijać się. Danie główne, danie z łososia, sporządzają z surowców przygotowanych przez organizatora i muszą tu się wykazać dużą kreatywnością, ponieważ korzystają z surowców, które poznają w danym momencie, z którymi zapoznają się podczas konkursu. W komisji konkursowej w tej chwili mamy 7 kucharzy z renomowanych restauracji, zarówno z Tarnobrzega, jak i z Rzeszowa, z Mielca, którzy wymieniają doświadczenia, pokazują młodzieży, uczą tą młodzież. To podnosi rangę tego konkursu. Młodzież spotyka się właśnie tutaj, znajduje się w nowej sytuacji i dzięki temu pozwala to na uruchomienie wyobraźni, wcielenie w życie własnych fantazji kulinarnych i to właśnie umożliwia im ten konkurs.
Jesteśmy na konkursie Kreatywny Kucharz, którego założeniem jest to, aby młodzież wykazała się własną inwencją twórczą przy W produkcji, przy wytwarzaniu dań, powiedzmy z naszym jakimś wstępnym pomysłem. Bazują dzisiaj na łososiu, na czekoladzie w dwóch wariantach.
Młodzież przede wszystkim dokształca się, my tutaj nadzorujemy ten konkurs. Dokształcają się, nabywają doświadczenia i przede wszystkim zachęcamy tutaj, aby w tym zawodzie pozostali.
Podczas dzisiejszego konkursu uczestnicy przygotowują dwa dania. Jedno to jest deser na bazie dwóch czekolad z doborem własnych składników, indywidualnie dobranych i własnoręcznie skomponowanych. Drugie danie to jest danie główne, zasadnicze, oparte na łososiu. Do łososia mamy jakąś tam gamę produktów, które my wyznaczyliśmy, aby też pobudzić tą inwencję twórczą zawodników w tych produktach, które my wyznaczyliśmy. Oczywiście jakiś minimalny dobór składników własnych też wchodził w rachubę. No i każdy ma możliwość przyrządzenia dania według własnej inicjatywy, własnego sposobu przyrządzenia, czy to grillowane, czy smażone, czy gotowane, to już inwencja twórcza i inwencja własna wykonawcy.
Stopień trudności tego konkursu jest dosyć wysoki. Wraz ze mną oceniają kucharze zawodowi z bardzo dobrych hoteli i restauracji i wspólnie tutaj oceniamy dzisiejszy konkurs.
Podczas chodzenia tutaj między uczniami, podczas chodzenia podczas konkursu, oprócz uwag merytorycznych, technicznych, które cały czas na bieżąco im dajemy, bierzemy pod uwagę tak samo potem przy ocenie organoleptycznej smak, wygląd potrawy, konsystencję, technikę przyrządzenia, tak naprawdę cała baza życia, ale bierzemy tak naprawdę i czas organizacji pracy, całość BHP, stanowiska pracy, więc zachowanie, ale oprócz samych tych, powiedzmy, oceny dajemy też mnóstwo porad, pomagamy przy produkcji, ewentualne błędy wychwytujemy, aby ktoś nie popełniał ich po raz kolejny i nie powielał na kolejnych konkursach, czy to w życiu już prywatnym, zawodowym. Dajemy maksymalną ilość rad, które wydają nam się i powinny być stosowne i dobre, tak żeby ta praca w przyszłości dała pozytywne efekty.
Oczywiście, że dzisiaj uczniowie bardzo dobrze sobie radzą. Kreatywność na talerzach jest bardzo wysoka. Pokazują swoje umiejętności i naprawdę te talerze nie dość, że pięknie wyglądają, to przede wszystkim bardzo dobrze to wszystko smakuje.
No dla młodzieży to jest na pewno taki bardzo dobry kontakt, pierwszy kontakt z potencjalnym pracodawcą. To jest osoba, która potem, jeżeli się wykaże, no i brzydko mówiąc, przypadnie do gustu albo spodoba się szefowi, taki szef ma możliwość zaproponowania mu potem jakiejś oferty pracy, więc to jest dla młodzieży też bardzo ważny etap w ich karierze zawodowej. Dlatego dla każdego ucznia, ambitnego ucznia, Udział w wszelkiego rodzaju konkursach, zawodach jakichkolwiek gastronomicznych, to właśnie i obcowanie z szefami kuchni, to jest taki krok, jakby jeden krok do przodu w stosunku do pozostałych, aby zdobyć tą lepszą pracę.
Oceniając dzisiejsze potrawy, z naszej strony oczywiście najważniejszy jest smak i też bierzemy bardzo, bardzo pod uwagę aspekt wizualny tych potraw.